Bardzo to jest banalne, ale oto koniec jest początkiem. Koniec jest początkiem. Zawsze, zawsze, zawsze. Gapię się na rybę, która już skończyła żywot i jest krojona na dzwonka. Tak to się chyba odmienia poprawnie. Dzwonka. Dzwonka są solone, no bo dzwonek to dzwonek. Ding dong, dong. Ale wracam do ryby. Koniec jej indywidualnej egzystencji właśnie przeobraża się w początek obiadu. Tak. A początek obiadu wiadomo jak się skończy. Flaki i marcheweczka, zęby i łazieneczka, czy jakoś tak. Ścieżka żywieniowa jest taka sama dla nas wszystkich. Gapię się na rybę i czuję, jak ważny, jak wiele mówiący jest ten widok. I żadna metafora nie ujmie tego lepiej niż to, co teraz widzę. A ty? Co widzisz w tej chwili? Co do ciebie przemawia? I czym jest koniec, a czym początek? I czym jest koniec, a czym początek? I czym jest koniec, a czym początek? Czym jest koniec, a czym początek? Czym jest to, co jest?
Gapię się na rybę.
Gapię się na rybę. To, co jest.